A jak przestać się rotować?
Y, R.
Tropem? R, dobra.
R. E, elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, a dzisiaj sobie gramy na bardzo, ale to bardzo dawnej mapie. Ogólnie inni nie grali na niej. Ze mną jest Admiros, Flarek, Mati i Hadesiak.
Siema.
Siemanko, witam wszystkich.
Halo, dzień dobry.
Elo.
Tak, i ogólnie rzecz biorąc, oni na tej mapie nie grali, ale ja tą mapę pamiętam jeszcze z bardzo, z bardzo, z bardzo, z bardzo, z bardzo odległego odcinka. Gdzieś tutaj po-, powinien pojawić się link do tego legendarnego odcinka. I to jest jedna z pierwszych map, na których grałem w Prop Hunta. Tak, Admiros, to jest jedna z pierwszych map, na których grałem w Prop Hunta. I wtedy grałem właśnie z Maxem, był Max, był Marcin, był, był na przykład, nie wiem, Kaziu chyba był, czyli osoba, która już teraz nie nagrywa.
Mmm, to tańcówka.
Yy, ogólnie przestała w-, nagrywać na YouTube, czyli ogólnie nagrywałem to z bardzo dawno i z osobami, które nad niektórymi nadal nagrywam, ale po prostu, yy, mają mniej czasu teraz albo już nie nagrywam.
Bardzo dawno.
W każdym razie dawna mapa jest.
Hmm.
Bardzo dawno.
Dobra, chodź, poszukamy ich, Admirosku.
Może... Dobra, ja chciałem tutaj koncert dać, wiesz?
Tylko że mnie nie ma.
Wy, wy...
Koncert chcesz dać?
No, ale nikogo nie ma, ale nikogo nie ma.
To może później dasz koncert.
Ale ja, ja z trybun będę patrzył, Admirosie, może śpiewać.
Dobra, Admiros, oni... Chodź, Admiros, musimy ich znaleźć, poszukać.
Trybun? Ciekawe. Dobra podpowiedź, Hadesiaku.
No.
Ale już
Dobra, zobaczymy, gdzie oni
Trybun.
mnie tam nie ma.
mogli się poukrywać. No.
Ja muszę wyjąć moją broń.
Tutaj? Ej, może tu na górze gdzieś tam, chodź, zamknij, zamknijmy te drzwi.
Shotgun. Na pewno, tu jest gdzieś Hadesiak.
Bye bye. O.
Dobra, nie jest nic. A co za, co to za kula? Zabrałem kulę.
Jest tutaj! Ale nie wiedziałem.
Nie ma mnie!
Jest!
Ale w sumie nie wiedziałem, że to jesteś ty.
Serio?
Przydałeś się. Dobra, zastrzelmy go.
Co on się podział?
Nie, do kibelka uciekł. Żenujące próby oszukania Bladeusza?
No jakie żenujące, halo. Halo.
Bum! Gin!
O tak.
No, powiem, że niełatwa mapa. Wypędź go z...
No nie!
No i załatwiony.
Dobrze!
No jak widzicie,
Skąd, skąd
Hades.
Hadesiak próbował uciec, ale no niestety no, zrobił to
wiedziałeś?
Nie udało mu się.
tak nieudolnie, że nie dało rady.
Skąd wiedziałeś, że tam jestem?
Hades.
No kurde, a gdzie mogę się... Wszystko było widać, przecież byłem za tobą, no.
No,
Jak moja, jak moja kryjówka?
O, Hadesiak, Hadesiak, musisz jeszcze...
Mati, powiem ci, kryjówkę masz niezłą, ale...
Musisz się jeszcze wiele nauczyć. To tak, ta mapa chyba troszeczkę się zmieniła
Kibelki. Hmm.
jest duża, ale powiem ci, Mati, ja bym uważał, pewien pies, no jest na twoim tropie.
od naszego mojego pierwszego...
W moim tropie.
Ta mapa chyba troszeczkę się zmieniła, kiedy kiedyś ją używaliśmy.
Dobrze.
Była trochę mniejsza, teraz jest trochę większa.
Hmm.
Ale, ale wiesz, wśród rodziny czuję się jak
Zobacz.
Ej, ona jest faktycznie ogromna.
swojej, swoja.
Kiedyś ona była mniejsza o wiele, co nie? Będzie trzeba dać jakieś podpowiedzi z cyklu, czy jesteście na piętrze.
Jak, a ewentualnie time te, tego, te, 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 nie? E, ta, time, nie
No, ale nie
Hmm.
time, e, taunty.
wiem, mi się wydaje, że będzie trzeba dać podpowiedzi z cyklu. Jesteście na piętrze, czy jesteście na parterze? Jesteście na piętrze, czy na parterze?
On jest na parterze.
Ja na parterze jestem i bardzo się
Gdzie jesteście?
No.
czuję bardzo dobrze wśród swojej
Trzeba dawać
Dobra,
rodziny.
jakieś, y, trzeba dawać jakieś podpowiedzi.
dobra. Już wiem, gdzie jesteś.
Ej, a te kule, Admiros, to są takie specjalne mocy. Na przykład patrz na to teraz. Admiros, chodź zobacz na chwilę. Patrz, jaką mam broń.
No, jestem na dole.
Patrz, jaką mam broń. Patrz, patrz, tutaj jestem, patrz.
O, no dobra, no.
W jakiejś super bronie.
Ja też taką kulę złapałem.
Kurwa, pół godziny później.
Widziałeś, jaką mam broń?
A co to jest? Co to jest? Bug. Ja mam jakieś bug bait.
Dobrze, to dobrze.
<laughs> Ej, ale ja też
Chcesz rzucić?
Ja mam teraz...
chcę już grać.
Rzucam, uwaga!
Ej, nie chcę was...
Jestem, ja jestem normalnie boxmanem, także...
Uwaga, rzucam! Bladii! Bladii rzucam, patrz.
Normalnie box...
<laughs> Ty wiesz, ty rzucasz gównem po prostu.
I co? I co zrobiłeś, Admirosie? Halo.
Rzuciłem kupą.
Dobra.
Ale oni nigdy go nie
To tak.
Kupą?
znajdą.
Właśnie mówię,
Ale jakaś
Tutaj jest, na pewno
ja się,
podpowiedź?
tu ktoś jest.
I...
ja się czuję dobrze wśród swojej rodziny.
Chociaż, kurczę, no...
Ale jest w holu głównym bardziej, czy nie w holu głównym?
No...
Jest arbuzem pewnie jakim.
Nie, no jestem na parterze, ale nie jestem w holu głównym. O,
On jest...
Mało czasu
O,
może tak powiem.
jest.
Nie jestem w holu głównym.
on nie jest w holu głównym, on jest w tych, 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 tak jak ty biegasz po prostu, w tych od, odnogach.
No dokładnie.
W tych odnogach.
I wśród swojej rodziny.
No to może być wszystkim tak naprawdę.
Hmm.
No ogólnie jest takim drewniakiem leciutko bym powiedział.
A ja...
Dobra podpowiedź.
Nie.
Strasznie, strasznie duża mapa i ciężko cośkolwiek tu znaleźć.
Jak, jak, jaki ja miałem model? Jaki ja miałem model? Przypomnijcie sobie.
Jest w odnodze.
A co ma model do tego?
Ale dostałem ten, mam R P G.
Ale zaraz jeszcze...
No bo ja miałem model Boxmana, tak? Jestem wśród swojej rodziny, gdzie tutaj jest parę
A.
No.
pudełek.
O.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Chyba nie tam.
<laughs> Zobacz jak się ułożyłeś.
Chyba.
No cóż, sytuacja była... Niestety, Mati, ale
No, była
A
dawałeś za małe
tragiczna.
ty byłeś puszką.
podpowiedzi. A ty byłeś puszką, co ty za głupoty?
To...
Ja myślałem, że on był tym, pudełkiem.
Nie.
Ja też tak myślałem.
No.
Nie, no po
No bo
Ja powiedziałem, że byłem
prostu to chamstwo.
pudełko mi pokazywało.
wśród.
Dobra,
Ja byłem
Ale jesteś ten.
teraz my ich,
Dobra,
wśród.
teraz my ich łoimy.
Admiros, musimy się gdzieś ukryć.
Gdzie idziemy? Chodź, jakiś dobro...
Chodź, idziemy się gdzieś ukryć.
Znajdź jakąś dobrą kryjówkę.
No chodź, chodź.
Stara taktyka?
No, nie ma co. Chodź, pójdziemy się ukryć.
O,
Tylko powiedziałem, że jestem wśród.
Chodź, tutaj pójdziemy może.
wśród, wśród swojej rodziny.
A nie jestem jednym z nich.
Chodź, pójdziemy szukać jakiejś fajnej miejscówki.
Ale wśród do rodziny to tak jakby wiesz, no.
Kurde, ale tu nie, tu jest ciemno, chodź, tutaj nie idziemy.
Hmm.
Co? Nie ma co.
Dobra, nie.
Dobra.
Chodź, poszukam czegoś lepszego. Tu?
Dobra.
Nie.
Czas zniszczyć
Też nie.
Słabo.
ich.
Hmm, nie, tu też słabo.
Dobra, miśki, miśki.
Boże, jaka ta mapa jest bez kitu wielka.
Albo mam pomysł taki, taktycznie trzeba to rozegrać.
Taktycznie.
Chociaż kurde.
Coś mi się wydaje, że czas nam się powoli kończy.
Dobra, musimy chyba to zacząć działać jednak.
Nie, nie, tylko wam się wydaje.
A, widzę Bladiego!
Dobra.
Widzę Bladiego! Jest krzesłem, jest krzesłem.
Gdzie? Ale gdzie?
Jest krzesłem w tunelach tych. Chyba z lat, z na dół.
Nie! Ej, halo, to był regał! Flarek!
<laughs> Gdzie ty
<laughs> Co?
Jak mogłeś zabić regał?
go widziałeś?
No proszę cię.
Na górze go widziałem i mi zniknął. Nie przebiegał obok ciebie?
Jak mogę zabić regał normalnie?
No nie.
No nie przebiegałem koło Hadesa, co ty, Mati, nie jestem taki.
Przynajmniej ja go nie widziałem.
No.
Nie ma to jak Flarek.
No to już się zmienił.
W ogóle Flarek, od razu mnie zabiłeś, nic nie mówiąc.
Ja pier...
Aha, tutaj.
Zamiast się zapytać, kim jesteś.
Tutaj był...
Ale ja widziałem, że regał się rusza, no to co miałem zrobić?
No halo, no.
Tutaj był pararosek. <laughs> Był.
Widzisz jaki, widzisz jaki jest Flarek? Flarek
Ja
Trzeba było
był?
widziałem krzesło.
porozmawiać ze mną. Może ja chcę, byłem niewinnym regałem i chciałem negocjować, a ty od razu zabiłeś mnie.
Chciałeś negocjować?
Bez ostrzeżenia.
No właśnie.
Dobrze,
O, ja pie...
No.
przepraszam, no.
Dobrze.
No, tak się nie robi.
Może chciał żyć, może miał rodzinę i
Bladii.
No.
książki.
A teraz, teraz zobacz tam te regały, co stały za mną,
Bladii.
Co smutne.
teraz płaczą, bo nie mają ojca teraz.
Bladii.
To?
Jesteś tu? Tu jest
No.
Jestem na parterze, podpowiem tylko.
ciemno. Aha.
Już idę. Biedne regały, przepraszam.
Jestem na parterze, że tak powiem, mam, mam
Przep- A to nie tu.
<laughs>
tak dobrą kryjówkę, że chyba
<laughs>
Ale jesteś w holu,
mnie znajdziecie.
Było na górze.
czy tam, no...
Gdzie? Nie wiadomo, gdzie jestem.
Czekaj, on jest na parterze. Ja pie... Nie.
No widzisz, to jest moja rodzina.
Przepraszam, przepraszam.
Którym krzesłem jesteś?
Widzisz, oni teraz płaczą nad tą krwią, co tutaj jest. Co ze mnie zostało.
Patrz, jak się dobrze schowałem, panie Admirosku.
Ale on jest którymś z krzeseł.
Dobra, zobaczmy, co tam Bladii robi. No kryjówka, muszę ci powiedzieć, że pierwsza klasa.
Nie, duża.
A jak myślałeś, to nie?
Duża jest ta mapa.
Oni cię w życiu nie znajdą.
Jest duża ta mapa, co nie?
O, fuck!
<laughs> Flarek się wygłupia.
Jest granatnik też.
Flarek?
Mati tam krzesłami rzuca.
O. Co, ej, a może jestem krzesłem? Sprawdziliście wszystkie krzesła w głównym holu?
No
Ja bym
Sprawdziłem
właśnie.
sprawdził.
połowę.
Pamiętajcie, jednego krzesła nie da się podnieść.
No właśnie.
Bo to Bladii.
Znaczy ja myślę, że on już się zmienił.
Hmm. Jeszcze kilka krzeseł jest tutaj. A gdzie, czy, czy mogę być, na, czy na pewno jestem krzesłem? Hadesiak, nie, to Mati sprawdza krzesła. Czy kto sprawdza?
Łapka. Ja sprawdzałem.
No, ja nie
<laughs>
A ty...
sprawdzam, bo mnie tam nie
No właśnie,
Łapka, łapka,
ma.
Mati sprawdza, Mati sprawdza krzesła, ale na szczęście wszystkie jeszcze nie sprawdził, więc nie wiadomo, może jednak jestem tym krzesłem.
łapka.
Może jednak.
No, może gdzieś jednak tu jestem, w tym pomieszczeniu właśnie może gdzieś jestem, co nie? Co ja?
Ale to na pewno nie jesteś krzesłem.
Może jestem.
Może podpowiedź, ale może jest krzesłem.
Ale może jestem
Zaraz, zaraz.
Um,
Może,
krzesłem, co nie?
Nie.
a może on nie był krzesłem i mówił wam,
takie...
Patrzcie, to jest za puszką.
że jest krzesłem i się zmienił w krzesło ostatecznie.
No właśnie, może się zmieniłem w krzesło teraz już.
Teraz, jak, patrzcie, teraz jak się odwróciliście, mógł się teleportować i zmienić krzesło.
O nie!
Ej, może już teraz jestem krzesłem, naprawdę.
Ej, widzicie to krzesło, co stoi tak na środku?
Nie.
Które?
Patrzcie, no T T T, o, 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 to jednak nie on, dobra.
Te? Może to?
No, ej, no ja bym się
Ale było
Bladii,
zastanowił.
podejrzane.
jesteś tu?
No jestem w tym pomieszczeniu, ale nie wiadomo gdzie.
Lepiej, ej, lepiej, lepiej sprawdźcie.
Może, ej, może na piętrze.
Sprawdźcie wszystkie krzesła, które, ma, które stoją na czterech nogach, bo to one są najbardziej podejrzane moim zdaniem.
Nie no.
<laughs> Postoją.
Może na piętrze jestem.
Bo te, no właśnie, bo stoją.
Gdzie jesteś, Bladii?
A te co, te krzesła, które nie są, które nie stoją, to nie są podejrzane,
Gdzie ty jesteś?
No nie wiem dlaczego, ale mam...
bo są przewrócone.
Pokazuje mi tu jego nick. Tylko nie wiem dlaczego go nie widzę.
Gdzie?
O, kartonik.
Bo nie jest, bo jest krzesłem.
Teraz <laughs>
<laughs> No, mówiłem, że był krzesłem, Bladii, nie słuchaliście mnie.
Czym był?
Widzicie? Krzesłem byłem.
Krzesłem.
No.
Krzesłem go.
Kiedy ginął, był krzesłem.
<laughs> Ale, ale dobra.
Prosta sprawa.
Ja w sumie, wiecie co, ja szczerze mówiąc bym ograniczył chowanie się tego pierwszego pomieszczenia, bo te, jak chodzicie tymi korytarzami, to jest po prostu rozpiździec tak naprawdę straszny.
Tak.
Widzę czyjeś niki, jak ktoś przebiega obok mnie.
Black.
Eee, ile mam czasu jeszcze? O, mało.
dziesięć sekund.
No, mało macie czasu, wiecie co, lepiej zacznijcie już myśleć nad jakąś fajną kryjówką, motherfucker.
trzy, jeden, koniec.
<laughs>
Motherfucker.
Bo niestety coś czuję, że niedługo będzie wasz koniec.
Haha! Haha! Dobrze.
Dobra, czas na Admirosa.
Jestem butelką. To tyle wam powiem.
No nie.
Halo, panie Bladii.
Jest tu Hadesiak, chodź tu, Admiros.
Poroz... Porozmawiajmy.
Już jest? Już jest?
Tak, już jest.
Już tak szybko?
Mogę teraz
Ja pierdzie.
No, wiesz, Hadesiak się tam ucieka. No goń go, tu jest.
Porozmawiajmy,
Gdzie on jest? A.
No za tobą!
porozmawiajmy. Porozmawiajmy, pomyślcie o dzieciach.
Gdzie on jest?
Ale czyich? Twoich czy ich?
No jest w barze, no. Admiros, co ty nie widzisz go?
Widzę go.
O!
I uciekł z baru.
Cały czas go widzę.
Proszę mnie zostawić.
No cóż. Hadesiak, wiesz co, wymyśliłbyś coś oryginalniejszego, a nie tylko butelką jesteś.
On jest nieśmiertelny.
Takie trochę słabe, szczerze mówiąc, z
Chciałbym.
Yy.
twojej strony.
No.
O!
To jest trochę żenujące. Byś coś oryginalniejszego wymyślił. Ej, co ty robisz, Admiros?
Czemu ten...
Goń go.
No gin, Mati! No. Ale Mati miał kryjówkę.
Szlak!
Miał taką kryjówkę, że był butelką.
O!
O, byłem butelką, dokładnie.
Ej, no nie mogę, kurde. Hadesiak, wiesz co, jesteś najmniej oryginalną
Może tutaj...
No, bo
butelką ever.
Ej,
Ale mnie
chciałbym...
Bladii, chodź zobaczyć.
wyczaił.
Chodź zobaczyć, gdzie się Mati schował. Albo w sumie dobra, zabijmy Hadesiaka.
Poczekaj, no nie widzisz, że gonię Hadesiaka, ty nie chcesz mi pomóc?
Jejku, patrz jak to się robi. Hadesiak?
Granat!
No nie!
Nie mam, nie mogę jeszcze użyć.
Zostaw mnie!
No,
Bladii!
Jak, jak się lokuje, jak,
No.
Hadesiak, w końcu wyjdziesz, dasz się poddać?
ej, jak, jak się lokuje ten?
Yy, Erką, Erką, Erką.
Bladii, daj mi spokój.
No Hadesiak, pokaż się trochę, nie widzisz, że
No.
Dobra.
już...
Zaraz zginę.
Bladii, chciałbym przeżyć.
Czy jesteś tym, co ja widzę?
Ła! <laughs>
Dobra.
No Hadesiak jest trochę irytujący w tym momencie.
Tak.
Jesteś tym dużym tym?
Nie no, ty jesteś irytujący, bo nie dajesz mi
Tak.
Okej.
spokoju.
Hadesiak?
Co on robi? To jest jakaś opętana butelka.
Nie, to już jest przesada, Hadesiak. To już jest przesada totalnie, tak się nie robi.
<laughs>
Nie robi się tak.
Ile można się, ile można tak się bawić?
Bladii, kula za tobą!
Hades, źle,
Za tobą kula się toczy.
No.
źle zrobiłeś.
Zobacz kulę.
O, Flarku.
Bądź tak.
Uff.
Tak.
Flarek też leciał.
Dobra, kiedy już doszliśmy do wniosku, został jeszcze tylko Flarek. E, to tak, gramy na to, że tylko w tym pomieszczeniu się chowamy?
Tak.
To może być.
Plus piętro wyżej?
No.
Dobra.
Tak.
Nie, bez piętra wyżej.
Bez piętra wyżej? Nie, no na piętro możemy grać.
Dobra. Jestem
No
Ale
Dobra, Bladii.
na
w tym pomieszczeniu.
no.
parterze, tak czy siak.
Ja ci podpowiem. On jest cytryną.
No to chyba...
A może nie?
O kurwa.
A może nie.
<laughs> Cytryna może i nie był, ale był arbuzem.
A może nie?
<laughs>
Trosze, troszkę większa cytryna.
Właśnie czemu tu cytryn nie ma?
Był cytrynopodobny.
Taka wielka cytryna. Ej, Flarek, a jakby były cytryny wielkości arbuzów, to też byś je opierdzielił?
Uff.
<laughs>
<laughs>
No jasne, a czemu nie?
<laughs> O, super.
Wraz ze skórką.
No ze skór- takiego arbuza ze skórką ciężko by było.
Microphone muted. Microphone activated.
Ej, nie mogę się...
Bladii?
Mówisz?
Tak.
Challenge accept? Arbuz ze skórką?
Arbuz ze skórką?
<laughs>
Myślę, że luźno.
O!
O, czyli widzę, że fajny challenge się szykuje.
Okej, to kiedy? <laughs>
O nie.
Chorzy ludzie.
Chorzy doktorzy.
Hades, musimy się gdzieś fajnie schować w następnej rundzie.
A to w ogóle, to jest dobre, że ty, ty byłeś pod tymi schodami, a ja ciągle tam się chowałem.
Nie! Myszka mi padła.
E, czyli co, gramy na piętro,
Ty nie
Nie,
plus piętro, tak?
strzelałem.
nie, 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 nie gramy na piętro.
Tak, tak.
Gramy na piętro, było przecież powiedziane.
Gramy na piętro też.
Teraz zmieniacie.
Gramy na tym pomieszczenie z piętrem.
Gramy na piętro.
No okej.
Nie, było powiedziane wcześniej. Admiros?
Admiros? Jesteś zielony i duży.
Nagle wszyscy, wszyscy poszli. Powie-, powiedziałeś ludziom, że gram na piętro i nagle wszyscy na piętro poszli.
Ej, co to za kul- co to za kulka analna?
<laughs>
Ej, weź mi ktoś pomóż, bo mam Admirosa i tak nie chcę on uciekać, nie wiem czemu.
Gdzie jest? Gdzie masz Admirosa?
W kuchni jest arbuzem.
Bo to może to nie jestem ja.
No właśnie, to może nie jest Arbu, nie jest Admiros.
W kuchni?
Nie? Nie jesteś?
Przemyślałeś to?
Admiros, nie jesteś to ty? To ty.
Halo, ale ja chciałem porozmawiać o jego problemach, no.
No dobra. Myślałem, że się nie zorientujesz, przecież arbuzy nie mówią. No to skąd wiedziałeś, że jestem arbuzem? Nie odzywałem się.
<laughs>
No to...
No właśnie.
Ała!
To, to zabiłeś mnie już bez
Flarek, co ty zrobiłeś?
Flarek, co ty
podstawy.
Jak ja, jak ja się zabiłem?
zrobiłeś? Powie...
<laughs> Flarek was drunk?
Pamiętaj, Flarek, że jak strzelasz w rzeczy niewinne, to wtedy możesz
Ja dobrze widziałem.
Ale ja nie strzelałem, ja tylko przesuwałem.
ten. Aha, no bo gniotłeś też, niszczyłeś się za
Aha. Czyli...
Tak?
pomocą, za pomocą ciała.
Aha!
No.
No, wi widzę, widzę tą, ten...
Dobra. To Bladii... Co, ale Bladii powinien być gdzieś na górze.
Ja bym powiedział, że Bladii jest po prostu tym zwykłym gościem, ale...
No, nie no, wiesz co, jakby tak się miał chować na pie...
Nie, no co.
Nie, no to było mi ciężko w jednym pomieszczeniu się ukryć jako zwykły gościu.
Ej, sprawdźcie, może on jest barmanem.
Ale czekaj.
A ja może barmanem jestem.
Barmanem?
No.
Właśnie, sprawdziliście?
Dobra, id idę do baru, idę zobaczyć.
Albo piwomanem.
No, mogę być
Barmanem?
A może po prostu jest
Nie.
barmanem w sumie.
piwem? Nie wiecie tego.
Ale czemu tu są
Piwkiem?
No właśnie.
otwarte drzwi?
Bo ja otwierałem, ja tamtędy wchodziłem.
Jep, a masz...
Zadzwońcie dzwonkiem, żeby barman przyszedł.
Ej!
A gdzie jest dzwonek?
Może przyjdzie.
Nie ma dzwonka.
Ej, lepiej nie chodzić po niektórych propach, bo robią damage.
Jak to nie ma?
No
No mówię. Do tego umarłem.
Puszką? Co? Zaraz, co tam?
co?
To ty pode mną takie hałasujesz?
A koło śmietnika jakaś puszka?
Czekaj, bo tu mam jakiś śmietnik. Ty, Bladii?
Eee...
<laughs>
Halo, gdzie wy się
<laughs> To nie wyszło,
Bloody,
bawicie?
że tak powiem.
Bloody.
Gdzie? Gdzie go masz?
Co ty chciałeś zrobić?
E? Przecież to ty go goniłeś.
Ej, ale, ej, ktoś chyba chodził na górze, czy mi się wydaje.
Nie.
Tam się skrada na górze.
Nie.
To barman, to
Nie.
To barman.
barman. <laughs> Nie no, z mojej perspektywy to wygląda epicko, Bladii, co ty robisz.
No, kto to może... <laughs>
Naprawdę, naprawdę. Nawet nie muszę grać i mam świetny ubaw.
Też bym chciał wiedzieć.
Gdzie ja mogę być, co nie? Nie wiadomo.
No.
No, czym ja mogę być?
Gdzie on był?
Kurde, no. Nie wiadomo, nie wiadomo.
A gdybyś Hadesiak to widział, to co ja widzę teraz, to po prostu...
No.
Ale to, to mogę zobaczyć, nie?
A!
Jak mi powiesz.
On chodzi pod tobą.
No to, to, co, to możesz sobie zobaczyć na
Patrz pod nogi.
A to nie, to wiesz.
odcinku u mnie, o. <laughs>
Ja, ja chcę teraz.
No, gdzie ja mogę być? Gdzieś w tym pomieszczeniu, co nie?
Teraz? No nie wiem, jak ci mogę podpowiedzieć.
Ale jesteś na górze czy na dole?
No dobra, podpowiem, parter.
Nie, no jakaś podpowiedź, no.
Parker.
Ja wam dam podpowiedź.
Dasz nam podpowiedź.
Bladii jest jednym z tych, którzy zawsze robią to, co robi się w barze. I jest przedmiotem.
Jest pustą butelką?
Jest drinkiem?
Nie.
Nie wiadomo, kim jestem teraz w sumie.
Drinkiem?
Zawsze jak idziesz do, do baru, to robisz pewną czynność i Bladii jest z tą
Ja wiem już czym, ale nie będę im mówił.
Myjesz ręce.
czynnością związany.
Myjesz ręce, nie.
No, co się robi, co się robi?
Tak, to jest bardzo ważna czynność, bo bez tej czynności po prostu, po prostu nie chciałoby ci się w barze ten.
Ale tu nie ma dzwonka żadnego, ale... Jak, jaki, co?
No właśnie, nie wiadomo, o co może
Zamawiasz, czekaj.
Nie chciałoby ci się.
chodzić, o co może chodzić? To jest bardzo, to jest bardzo głębokie, ale nie wiadomo, o co
Za... Ej.
To właśnie bardzo, nie?
chodzi.
I tak...
Tak. Idziesz sobie do baru, bierzesz sobie, mówisz do barmana, proszę dwadzieścia piwek, co nie?
Boże, to... No.
No i tak mówisz, ale mi ciężko z tymi piwkami.
Bierzesz tacę.
Coś bym wziął jeszcze, coś bym zrobił coś jeszcze. I to co bym zrobił, co nie?
Mówił do stolika.
Może zamówił, może zamówił wódeczkę.
Do stolika, czekaj.
Może bym wyrzucił po prostu rzeczy do śmieci po prostu.
Wódeczkę.
A może rzeczy do śmieci bym wyrzucił.
Halo, chcę kulkę podnieść.
No, a może bym wypił te piwa i wyrzucił je do śmieci.
No właśnie.
Mmm, mówisz?
No, może to jakieś śmieciami jestem jednak.
Kurde.
A może napiłbym się kawy?
Czekaj.
Słabe te twoje podpowiedzi.
Czym ty kurwa je?
No jak to bardzo dobre są podpowiedzi.
Czekaj. Czemu ty jesteś krzesłem? Znowu. Aaaa!
<laughs>
Tu, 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 tu. Dobra! Taktyczne unikanie!
Broń się śmietnikiem!
Wymija manewr wymijający!
Jest!
O!
To było nielegalne, bo nie
<laughs>
Eee.
byłem
Nie le...
No i co?
manewr.
Jak nielegalne.
Też użyłeś.
Ale użyłem, bo ty byłeś, ale ty byłeś, ale ty byłeś mikrorzeczą, a nie ogromnym śmietnikiem.
No i co? Złe podpowiedzi były? No powiedzcie, to były, to były złe podpowiedzi? Dobrze podpowiadałem przecież.
No właśnie, dobrze podpowiadał Admiros.
Tak.
No.
Ale spodziewałem się, że to raczej naprawdę coś ten w końcu związane z...
A co, a siedzenie nie jest związane z barem?
E...
No jest bardzo związane.
No, przecież bez siedzenia to ty tak stać i pić piwo?
No, bierzesz sobie
Bez sensu.
Flak.
dwadzieścia piwek i co? Będzie się trzymał, położysz je sobie na stoliku i sobie usiądziesz.
Flak.
W sumie.
Na bladim. <laughs> Na krześle.
W sumie, w sumie ta.
To będzie się nazywać, odcinek będzie się nazywać wizyta, wizyta w barze. Czy coś takiego.
No.
Okej.
Jeśli za, nie zapomnę oczywiście.
Dobra.
Bo czasami
No, no.
Już się schowali.
zapominam, a jak, jak zapomniałem, to widzowie mogą mi nawet przypomnieć.
Kuźwa, ale to jest spalona kryjówka.
To, a.
Dobra, spalona kryjówka Hadesiaka, idziemy go poszukać w takim razie.
Włączę sobie latarkę. Czyli jest w barze.
Nie, moja, moja jest spalona.
Twoja spalona jest kryjóweczka?
Mówisz czemu? A Admirosie, zostaw te wszystkie grzejniki.
Dobrze.
Co one ci zrobiły?
No. Może ty, ty nim jesteś właśnie, jakimś grzejniczkiem.
No. Kto wie?
Hades, napisałbym ci na, na tym, na, na tym czacie, czym jestem, ale moja jest strasznie spalona.
Dobra, czas wszystkie krzesła.
Czemu spalona?
No dlatego, że po prostu się spalił, kiedy ten...
O.
Hmm.
<clears throat> Nie, no to ja jestem w świecie Hanki Mostowiak akurat.
Tutaj. Weźmy, weźmy,
Ha!
Bladii,
weźmy jedno
Czujny
no.
krzesło.
wzrok
Już.
No Bladii,
Tadeusza.
O.
Hades, jak jesteś mną, to popatrz...
no. A widzę.
Rozruba!
Czemu
A, ej, popatrz,
Mm.
spalona?
no bo popatrz się,
Patrz, Bladii, robię rozróbę w barze.
A, dobra.
że tam leży drugi.
Widzę czemu.
No, no. Nie zdążyłem schować.
Nie no, oni się nie skapną. Oni są...
Wojna na krzesła, dawaj.
Oni są zbyt słabi na to, mówię ci.
Oj, tam zbyt słabo.
O tak.
Zobaczymy.
A gdzie jest Flarku? O, tu jest.
Nie wiem.
O tak.
Czemu masz trzydzieści pięć procent H P tylko?
Wywracanie stołów.
Nie wiem.
A, dobra, bo jesteś takim propem, nieważne. Bo jesteś średnim, a nie takim
<laughs>
Pijany pies robi rozróbę w barze.
malutkim.
No, czas najwyższy.
No, no, no.
Tu trzeba zawsze zrobić rozróbę w tym mieście.
No, fu, krzesła
To jest podstawa.
No ja myślę, że...
Ale...
latają.
Ja myślę, że Matiego nie znajdziecie.
Nie no.
No ja też myślę, że go nie znajdziemy.
Nie.
To
A mnie
Może...
znowu się schowa pod schodami?
znajdą.
Zaraz sprawdzę to.
Hmm, gdzie
Jest...
Nie, nie jestem pod schodami.
może być Mati? Gdzie może być Mati?
W ogóle tu da się pod schodami schować.
Tutaj jest!
Za...
Cholera!
Haha!
Gdzie on jest?
Złapany na gorącym uczynku!
Kurda.
Zabity.
Dobra, jeszcze zostało drugie
Cholera, teraz ja.
Obczaił.
piętro.
Drugie piętro?
Ale po czym się skapnąłeś?
O kurczę.
Po tym, że nick wyświetliło, co nie?
Tak, bo często wyświetla.
Fuck!
No
<laughs> Teraz
Nawet nie
właśnie.
O kur...
też
zdążyłem się ruszyć.
Co?
wyświetliło nick. Ej, a to jest, to jest, bo nick wyświetlił, a to jest trochę zbugowany z tym prop huntem, że trochę nick
Jak ty to zrobiłeś? Aha.
Tak.
wy, wyczuwa. I to takie...
O ile nie ten.
Znaczy ja, my...
No nieźle.
ja myślałem, że się skapniesz po tym,
To jest
Co tu się wydarzyło?
że jest...
oszustwo.
No, to jest...
Ja myślałem, że się skapniesz, bo tam farby z tyłu za mną została, bo nie zdążyłem jej schować.
Tak też można było.
No, fakt faktem jest, że często się łatwo tu się zorientować, bo jednak są to takie niedociągnięcia troszeczkę.
No dobra, chowajcie się, chowajcie.
Teraz was znaj- znajdziemy.
<laughs> Ojeju, dobra kryjówka, niewiarygodne, że się tu schowałem. <laughs> O chuj.
Ja już.
No nieźle, ja to jednak jak się gdzieś schowam, to po prostu, no aż nie wiem, nie wiadomo co powiedzieć w takim momencie.
Ej, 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 panie Arbuzie, panie Arbuzie, panie Arbuzie.
Co, znów pan Arbuz jest? Ja chcę porozmawiać z nim.
Tak. Pan Arbuz.
Nie!
Panie Arbusie,
Pan Arbuz.
Nie!
porozmawiajmy!
Już, pan Arbuz, ej!
Admiros, ale ja chcę przyrządzić ciebie coś dobrego.
Nie, bo, no ku... Ej, co
Ej,
Nie.
to miało być?
Admiros! Admiros, zobacz!
Ej, halo, Mati!
A.
Ej, Mat, nie używamy granatów. Ej, zobaczcie, gdzie jestem.
No i zabił mnie, no i znowu nie sobie nie pogram, znowu sobie nie pogram.
Admiros, szybko! Admiros, szybko, zobacz, gdzie jestem.
Teraz będę musiał patrzeć, jak Bladii stoi.
Ej, Admiros, ale zobacz, jaki jest ten, szybko.
Jako krzesło po raz kolejny. Podałem ci, o.
No, Admiros, zobacz.
No widzę cię, jesteś krzesłem.
No, jak zwykle jestem krzesłem, co nie?
Jak zawsze.
<laughs> Haha, nigdy mnie nie
A.
Tyle, że na innym piętrze.
znajdziecie!
Czekaj.
Tyle, że na innym piętrze.
Nigdy, nigdy mnie nie znajdziecie.
Ej, zaraz.
Naj...
Aha. Nie, nie.
Na...
No może nie będę nic mówił, bo to za duża
Ruszałem.
Nie, nic nie mów, bo to będzie zbyt duża
Nie no, mów,
podpowiedź, ale...
podpowiedź.
śmiało.
Nie.
Zaraz.
No, nie, jest jeszcze za wcześnie, niech poszukają trochę, niech się trochę pomęczą, bo to tak ogólnie podpowiem wam może, że nie mam je, że jestem na parterze gdzieś.
Niech się trochę pomęczą. Gdzieś na parterze.
Powiem, ja wam podpowiem, że Bladii jest o połowę mniejszy. Dużo wam to da?
O połowę mniejszy od czego? Od arbusa?
Od człowieka.
Nie. Ty byłbyś śmietnikiem.
Mm.
Jest, jest wysokości połowy człowieka. Tyle wam podpowiem.
No, tak mniej więcej, no. Gdzie mogę być, co nie? Nie wiadomo.
Tak, tak do pasa.
Gdzie mogę być? Nie wiadomo, gdzie jestem, co nie? Mi się wydaje, że muszę gdzieś być ten. Hmm, gdzie ja mogę być? Cicho, cicho.
Hmm.
<laughs> Może, a kto tam był?
Hadesiak!
Ja!
Hadesiak.
Hadesiak, to może wiesz co, nie podpowiadaj, niech inni poszukają.
Nie, dobra, to...
Ale powiedz, dobra podpowiedź, co nie Hadesiak?
Oni dadzą radę.
Dobra.
Dadzą radę, mówisz?
Aha. Dobra, dobra, dobra.
Nie, Flarek jeszcze szuka.
Dobra. Niech Flarek szuka, bo ja...
Nie wiem, no.
No to szukaj.
Flarek, gdzie ja mogłem się ukryć, co nie? Nie wiadomo.
A mnie to nie to mnie...
Pamiętaj, Flarek, moje podpowiedzi są bardzo ważne.
On jest gdzieś tu, Flarek.
Tak, dokładnie, jest tutaj.
No, gdzieś tu jestem, gdzie się mogłem ukryć, co nie? Nie wiadomo.
Ja, ja, ja bym...
<laughs> Gdzie się mogłem ukryć?
Połowa człowieka. Co jest wysokości połowy człowieka? Zastanów się.
Nie wiem, chuj mnie to obchodzi.
No, przemyśl to, Flarek. No, Flarek, pomyśl, co ty jesteś taki...
No Flarek, no.
Flarek, no co ty?
Co ty jesteś taki mało ten...
Flarek, a popatrz się w niebo.
Nie, inaczej, nie, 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 nie. Za, za, do, za dobra podpowiedź. Zapal latarkę. Na pewno znajdziesz.
A zapal latarkę to jest oszustwo chyba, co nie?
O, o!
To jest pan od wymiany żarówek.
Nie, on nie znalazł go, nie znalazł.
Nie z... Znalazłeś go?
Znalazł, bo się na nas patrzy. Dziwnie. <laughs>
No, gdzie ja mogę być, co nie? Niestety nie mam za bardzo jakiego podglądu.
Ja cię widzę.
Ej, w ogóle widać cień psa i ta wypina się do nas.
Tak, cień psa widać.
Ja cię kręcę, ale
Ano?
Serio?
Ale ja.
oszustwo. Naprawdę psa cień widać?
O.
Tak.
Aż przykre, co nie?
Wow.
No dobra, myślę, że możemy tym akcentem zakończyć w sumie te odcineczki. Taki ten, ten prowkancika.
Wiesz?
No, myślę, że będzie wystarczająco. Dobra, elo, elo!
Cześć.
Elo, elo, na razie.